Grupa eksploracyjna NŚ KAZAN. Znajdujemy się w opuszczonej dyskotece Egipteka, gdzie wcześniej się nazywała Las Vegas. Teraz pokażemy, co tutaj w środku, jak to wygląda, a jakąś historię przy okazji to dopowiemy.
Klub powstał w 1997 roku. Początkowo nazywał się Las Vegas. W 2002 roku przeszedł remont i zmienił nazwę na Egipteka, a ostatecznie z powodu pandemii sepsy został zamknięty w 2005 roku. Wchodzimy zatem w podwoje Egipteki. Tutaj znajdowało się główne wejście. Po lewej i prawej stronie tutaj była kasa, jak sam napis wskazuje. Natomiast tutaj znajdowały się szatnie. Tutaj znajdowały się szatnie, gdzie zostawiano odzież. Idziesz, Maciej?
Już idę, zdjęcie zrobię.
Wchodzimy zatem. Ja będę szedł od tej strony. Jak Państwo widzą, tutaj są toalety, lusterka. Lustereczko, powiedz przecie. Tak jest. Jak zapewne wiecie, toalety w takich klubach są bardzo często miejscem integracyjnym. Kabiny, mocowania do umywalek.
Patrz, jak mi wychodzą ze lampy.
No właśnie, takie zasady, nie musiałbyś tam pójść.
I teraz idziemy sobie tutaj logo Egipteki. Loże. Troszkę
Marcin, ty masz jakieś zdjęcia w ogóle na komputerze w domu?
Jak?
Tego miejsca?
A wszystko?
No jakoś wrzuciło jakieś zdjęcie.
No, będę mógł część na tym, na tym
jesteśmy przy części barowej.
Tutaj, jak pójdzie coś tam rozmawiałem, jak i tak dalej.
Lada. Barek, filary z napisem Egipteka.
Powiem ci, że mi to bardzo fajnie wychodziło.
Pozostałe loże.
I światło, nie?
Idziemy wzdłuż baru, cały czas patrząc jednocześnie pod nogi, bo jak widzicie, tutaj jest tego naprawdę masa i bardzo łatwo w tych ciemnościach się przewrócić. Jak wskazuje nazwa Egipteka, panują tutaj egipskie ciemności. Część parkietu, gdzie tańczono. Wszędzie widzimy loga.
Ja tylko powiem, że zabierzemy też Was do klubu 69, także niebawem tam się znajdziemy, bo on jest na górnym piętrze.
Tak jest.
Gdy nie było dyskoteki, odbywał się tu po prostu schadzki.
Tak jest. Tutaj pozostałości po tablicy rozdzielczej. Podwyższenie parkietu.
Scena.
Scena. O właśnie, scena.
I zaraz zobaczymy logo.
Ja jeszcze tylko zerknę. Takie zwykłe pomieszczenie. Nie wiem, gdzieś mi Maciej zniknął. Jest i Maciej.
Alan DJ.
Maciej był na DJ-ce.
Alan.
Alan, gdzie jest? Aha, jest, tak jest. Schodzimy na parkiet. Może potańczymy. Alan jest już na DJ-ce, jak widzicie.
Robi wrażenie.
No na pewno, na pewno. Idziemy teraz.
Tam są schody.
Są schody. Cały czas patrząc pod nogi, bo tutaj
Jeszcze logo Planeta.
potknąć się jest bardzo łatwo. Wejdziemy zatem na stanowisko, gdzie dla zebranych i bawiących się tutaj
Poświeć mi tu.
grał DJ. Jesteśmy na podwyższeniu.
A ja jestem na samej górze. Łukasz, tutaj jestem.
No.
Tata,
Alan już jest wysoko.
na samej górze. I tutaj jest DJ.
Jest pomieszczenie DJ-a.
I tutaj.
Stół mikserski tutaj był. I tutaj DJ mógł z tej pozycji obserwować Planeta FM 95,1. Dajemy rytm. Jest Maciej z Marcinem.
Za daleko.
Idziemy dalej. Kolejne schody do góry. I znowu symbole egipskie, tak jak wskazuje nazwa klubu Egipteka. <clears throat> Przepraszam, ale strasznie się tu kurzy.
Drugi bar.
Drugi bar. Bar numer 2.
A tutaj jest to ładne, fajne. To z zewnątrz klubu widać.
U góry masz.
I tutaj jeszcze kanapa.
W pierwszej chwili myślałem, że jest włączone światło, a to jest tylko prześwit na zewnątrz.
No, bo jest ostatni bezpieczny.
Ale on tutaj sobie odpoczywa na...
Sofie z dyskoteki.
Tak jest.
A tam jest widok na
Wszystko w oryginalnych zdobieniach.
piwko.
Tak jest. Ale nie będziemy pokazywać jakie, żeby nie robić kryptoreklamy czy reklamy.
A tutaj normalnie jest jakimś zdrowie.
Ale ja idę.
Gdzieś nam się Maciej zagubił.
Maciej tam chodzi. To idzie. To jest bardzo ciekawe pomieszczenie.
O, pozostałości. Maciej, idziesz?
O, nalane nawet.
Tutaj jest drugi bar.
Tutaj dochodzę, tu jest drugi bar.
Tutaj nalane.
Drugi bar.
A tam jest fajne pomieszczenie.
Patrz.
Tam on jest już widać.
Idziemy zobaczyć to fajne pomieszczenie, o którym mówią tutaj Marcin z Alanem.
To jakbyś chciał zdjęcie cennika.
Tutaj jest taka brama.
O, proszę, no faktycznie, jak w Termopilach wejście.
A tutaj na
Zaraz tutaj wejdziemy, tylko obsłużymy gości. Jakie jest menu? Tu jest. Może na zeszyt?
Kobierko.
ten. Tutaj są jeszcze podstawki. I tutaj
Pozostałości po kasie fiskalnej, rolki różnego rodzaju, porozbijane, jak to na barze, szkła, rurki do napojów, bardzo popularne wtedy, podstawki pod piwo, pełno kufli. Widać, że dominowało jedno piwo tutaj. Wychodząc z drugiego baru, o,
Ja słucham, tym będę robił.
idziemy dalej do kolejnej sali. Bardzo fajne zdobienia, proszę zwróćcie uwagę. Mam wrażenie, jakbym wchodził do jakichś podziemnych termopili, tylko że klimat jest nie grecki, a egipski. Pomieszczenie z lustrem. Tutaj zapewne była jedna z mniejszych sal, w której puszczano osobny rodzaj muzyki. Chociaż może nie.
Tutaj prawdopodobnie tam był bar i tutaj też się siedziało. Były stoliki, było lustro, chociaż lustro to kojarzy mi się raczej z tańcami, więc być może tańce. I znowu te fajne zdobienia. Ja Was przepraszam za te szumy, ale po prostu tutaj jest tyle tego.
Ja powiem tylko, że mi czołówka padła, ale jakoś daję radę, bo znalazłem latarkę w telefonie jest. I robi wrażenie ta dyskoteka, ponieważ jest bardzo fajna, fajny obiekt, ale zniszczona niestety.
Opuszczone miejsca mają to do siebie, że są właśnie mocno zniszczone. Tutaj już chyba nigdzie na wyższe nie ma, nie?
Nie.
Przejście.
Tu jest jeszcze kawałek wyżej.
O! Ostrożnie.
Jest wejście tutaj się byłem. To jest gdzie tutaj.
Pokaż mi to.
No widok stąd był na pewno fajny. Tutaj mocowania świateł.
I barierki tutaj były pewnie.
Barierki pewnie były i tutaj można było stać i obserwować bawiące się osoby. Ktoś nas tutaj chciał zamknąć w klubie, ale my sobie poradzimy.
No to jest tam na
Tak jakby balkon ostatni, jest najwyższy.
I tutaj zdobienia egipskie. Jak sama nazwa wskazuje, Egipteka.
A teraz przenosimy się do klubu 6-9.
A teraz przenosimy się do klubu 6-9. Tak jak mówi Marcin. Ostrożnie, Maciek, bo tu jest krawędź się kończy. Żebyś nie patrzył w telefon, bo zejdziesz w bok i ten. Klub 6-9. W oczekiwaniu na...
Tam ma ten certyfikat Las Vegas.
Tak jest. O proszę, skrzyneczki.
A to jest właśnie klub 6-9.
Przecież to jest cała Egipteka.
Klub 6-9. Fajne komnaty.
Przecież to jest cała Egipteka.
Prysznice.
Prysznice, lustra, zarówno w podłodze, jak i na suficie i na ścianach. Kabina prysznicowa, każda komnata wyposażona.
Patrz, co znalazłem.
Można się domyśleć, do czego klub Las Vegas, to jeszcze jego stara historia, certyfikat, tak, dyplom. Tutaj jest kolejne pomieszczenie, bardzo podobnie zrobione, z tym, że nie ma już luster, ale taka różowa komora. Idziemy dalej. No i też tutaj widać kabinka była. Takie pokoje w dyskotekach zazwyczaj kojarzą mi się z jedną formą uciechy. A tobie, Maćku?
Wiesz? A jak widać to
No ogólnie fajny jest klimat odwiedzania takiego miejsca właśnie, jak jest opuszczone. Okej. Tu jeszcze zajrzę. Wszystko podobnie. O, tu jeszcze kolejne dwa pomieszczenia. A tutaj chyba magazynki.
chyba magazynek. Widać, że skrzynka się ostała.
Ale schodów nie ma.
Schodów
Schody.
nie ma schodów, jest tylko pułapka dla tych, co bez światła chodzą. Będziemy powoli się żegnać z tym miejscem. Ostrożnie, Alan, przy krawędziach tak.
Tutaj
Można się potknąć o ten metalowy i bardzo łatwo jest stracić wtedy równowagę.
można stać na głowę. Ale jeszcze tu nie byliśmy. Tam byliśmy.
Też jakieś takie zaplecze. I tutaj były zabudowane za DJ-ką Wszędzie te freski egipskie. Idziemy na kolejne skrzydło. Alan próbuje przejść wyjściem ewakuacyjnym, ale niestety
Nie, to jest chyba wyjście na dwór.
wyjście ewakuacyjne, tak, w razie pożaru. Tutaj centralka, ROP przeciwpożarowy, drzwi zabezpieczone.
No są do...
Czekamy na Maćka
Jestem.
i będziemy powoli.
Nie wiem, jak chcecie, to wejdźcie do DJ-ki. Sobie.
Dziwnie się czuję takie kluby zwiedzając w ten sposób. Zawsze wolę je odwiedzać, jak są czynne. Ja myślę, że jest po prawej stronie, a to było twoje odbicie w lustrze.
No. Uważaj, Łukasz, tutaj, bo są schody.
Dobra, będę ci oświetlał też. Także
Na tym będziemy kończyć. Powiem dwa zdania. No, to na tyle. Będziemy się żegnać już z tego obiektu, z tej dyskoteki. Również z nami był Młody na Urbexie, gdzie towarzyszy naszym wyprawom oraz pomaga nam w dobrej wierze. Natomiast tak, jeżeli się film spodobał, zapraszam serdecznie do zostawienia komentarza, jakiegoś lajka dania, subskrybenta, jak będzie ktoś nowy oraz przede wszystkim polecam Młody na Urbexie na Facebooku, na YouTube.
bardzo fajne zdjęcia, ciekawe relacje. Odwiedzajcie, lajkujcie.
Oczywiście żegnam się
Zostawcie ślad po sobie, warto odwiedzić.
z tego miejsca, z dyskoteki opuszczonej i pozdrawiam Kazan.
Broda.
Alan.
Marcin.
Do zobaczenia na następnych filmach.